Zadanie finałowe było sporym wyzwaniem, szczególnie że nie było zbyt dużo czasu na przygotowania pomiędzy pierwszym etapem a drugim etapem. Niemniej jednak już wcześniej próbowaliśmy się do niego przygotować. Jesteśmy zadowoleni z osiągniętego wyniku. Gęstość mieszanki zgodziła nam się dość dobrze z zakładaną teoretyczną i z przygotowaną wcześniej recepturą.
Zadanie finałowe wypadło zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Nie ukrywam, że troszkę się przygotowywaliśmy do tego zadania. Nie ukrywam również, że mamy jakieś swoje doświadczenia z problemem niskoemisyjności. Spotykamy się w naszej codziennej pracy i stanowi to dla nas jednocześnie wyzwanie.
Fajne w tej finałowej rozgrywce było to, że mogliśmy spróbować rozwiązań, których zwyczajowo w przemyśle byśmy na pewno u klienta przynajmniej na ten moment nie zastosowali, a tutaj mieliśmy szansę, żeby i spróbować się w rywalizacji z innymi zespołami i wykorzystać ten czas również na fajną zabawę w laboratorium.
Było dla nas pewnym zaskoczeniem, jak już to rzeczywiście ta mieszanka na miejscu się zachowywała. Tak? Liczyliśmy się z tym, że mogą być pewne problemy z zagęszczaniem, no ale no, rzeczywiście troszeczkę wymagało to również nie tylko przygotowania pod względem merytorycznym, ale także w pewnym sensie również pod względem fizycznym, żeby poradzić sobie z samą mieszanką, tym jaki opór stawiała podczas zagęszczania szczególnie.
No, zadanie tutaj na pewno było skomplikowane, trudne, biorąc
Wymagało trochę wiedzy.
doświadczenia, no biorąc pod uwagę, że materiały, które otrzymaliśmy, były szczątkowe, no myślę, że udało nam się dobrze z nim poradzić.
No,
No, drugim etapem spędziliśmy około 2 tygodni, analizując po prostu różne tutaj konfiguracje i wersje.
wersję.
Co edycja konkursu uczestnicy mnie zadziwiają koncepcjami, rozwiązaniami, czasami bardzo odważnymi. Zobaczymy oczywiście, jak to będzie wyglądać. Dzisiaj żeśmy tylko mogli określić ślad węglowy, natomiast zobaczymy, jak to będzie wyglądać w kontekście wytrzymałości na ściskanie.
Zapewne to zadanie było trudniejsze z tego względu, że uczestnicy mieli bardzo ograniczoną ilość informacji na temat tego, jakie surowce mogą wykorzystać, jakie one mają właściwości. W związku z czym bardziej pracowali koncepcyjnie, prawda, niż na realnych surowcach.
Materiałów dotknęli tak naprawdę dopiero tutaj w laboratorium, praktycznie nie mając możliwości już jakiejkolwiek weryfikacji swojego pomysłu, choćby nawet z ograniczonego czasu na wykonanie próbek do badań.
To było duże wyzwanie. Dla nas było to też pewną nowością, bo każdy z finalistów zachował inną specyfikę, inny pomysł na wykonanie próbek. Każda z drużyn była bardzo dobrze przygotowana i świetnie miała przemyślany sposób odnośnie tego, co chcą osiągnąć.
Zobaczymy efekty, bo to dzisiaj był etap mieszania. Natomiast musieli się bardzo intensywnie przygotować teoretycznie. Kombinacje były różne. Zobaczymy na efekty, bo tutaj jest ważna proporcja pomiędzy wytrzymałością a tym śladem węglowym.
Uczestnicy jak zwykle nas nie zawiedli, podeszli bardzo kreatywnie do zadania, które postawiliśmy jako jury w części finałowej konkursu Power Concrete. Nie zawiedli nas i zaskakujące jest to, że dalej uczestnicy potrafią czytać między wierszami, potrafią czytać to, co jest niedopowiedziane, a ich kreacja potrafi nas zaskoczyć jako jurorów.
Firma Kontrol Polska bierze udział w konkursie Power Concrete po raz szósty i naszym udziałem tradycyjnie jest zapewnienie maszyny wytrzymałościowej, na której odbywa się finał konkursu w hotelu Gołębiewski w Wiśle. W tym konkursie najważniejsza jest dokładność pomiaru i powtarzalność, tak? No bo musimy też zapewnić sytuację, w której każdy pomiar zarówno próbek danego uczestnika, jak i pomiędzy uczestnikami jest wiarygodny i miarodajny i według nas nasze maszyny wytrzymałościowe doskonale spełniają tą rolę.